Siemaneczko, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj chcieliśmy Wam pokazać te nowości, o których wspominaliśmy wcześniej. Akurat tutaj przede mną, jak możecie zobaczyć, duży monitor 29 cali, na którym jest odpalony program do formatek, do folii PPF. Staliśmy się oficjalnym partnerem, dystrybutorem folii Carbon Q. Bardzo fajna folia, naprawdę, powiem Wam szczerze, jedna z lepszych, jeśli chodzi o moje odczucia i takim, powiedzmy, największym aspektem, który przemawia za tą folią, jest samoregeneracja. Ale nie jest to samoregeneracja jak w innych markach, gdzie musimy podgrzać opalarką czy wystawić samochód do słońca. Tutaj mamy samoregenerację natychmiastową, czyli zabliźnianie się mikrozarysowań pod wpływem temperatury pokojowej. Także no, myślę, że to będzie naprawdę super właściwość i taki, powiedzmy, zatwierdzacz każdego klienta, że będzie to chciał mieć. Tutaj program, na którym możemy sobie ustawiać, pobieramy sobie oczywiście formatki danego samochodu. W tym wypadku to mamy BMW X5. Jak możecie zobaczyć, tutaj już jest poustawiana folia przez producenta programu, żeby jak najmniej spadków było. I aczkolwiek też trzeba to jakoś tam, powiedzmy, poprzenosić delikatnie, bo gdzieniegdzie wystaje albo nachodzi na siebie, także po prostu do ustawienia. Ale możecie zobaczyć, tu jest cały samochód bez maski, maska zazwyczaj z brytu, to już nieraz wspominałem. Tutaj na przykład mamy S-klasę, też wszystko jest na ten samochód. Przejdziemy sobie może teraz do Clue. Przyjechało do nas tydzień temu, ale dopiero dzisiaj zmontowane, podłączone i rozdziewiczamy. Rozdziewiczamy! Tak jest, jest to ploter do wycinania folii PPF. Tutaj mamy też taki stojaczek, na którym sobie rozwijamy folię, dane metry i tak dalej, bo jest tam taki kołowrotek, gdzie właśnie liczy ilość centymetrów, jakie sobie tam przeciągniemy przez niego. Co więcej, może Wam pokażę tę folię, tak? Bo jeśli chodzi o Carbon Q, to też weszliśmy, powiedzmy, na grubo z tą firmą, bo też będziemy ich powłoki aplikować. Co do folii, mamy oczywiście folię połyskującą. Niestety nie mam tej wzornika matowego, ale jest też oczywiście matowa. Jest czarny, gloss black, naprawdę jest sztosem totalnym. Zamiast na przykład takiej folii 3M gloss black, to ja polecam to ze względu na to, że mamy przejrzystość do tego stopnia, że normalnie możemy się golić. Akurat możecie zobaczyć, ja się muszę ogolić, bo troszkę choruję i jestem zaniedbany. <laughs> Ale to też niestety ilość pracy. Co więcej, mamy też przyciemniające folie. Jaśniejsza, Ciemniejsza i kolejny sztos, czarny mat. Możemy sobie daszek zmienić, lusterka i tak dalej. Jest bardzo elastyczna ogólnie ta folia, naprawdę fajnie się na niej pracuje pod tym względem, że można ją uciągać i tak dalej i ona zazwyczaj siada, nie trzeba nic tam powiedzmy kombinować, nacinać i tak dalej. Co więcej, ja Was chyba zaproszę jeszcze, żebyście zobaczyli, mamy akurat samochód, w którym zmieniamy z połysków mat BMW 4. Możemy podejść. <clears throat> Jesteśmy na etapie powiedzmy już końcowego, zostały nam zderzaki, progi, jakieś tam pierdoły, ale możecie zobaczyć, samochód do nas przyjechał właśnie w tym kolorze czarnym, połyskującym metaliku. Zmieniamy sobie w mat, możemy przejść do przodu, będzie na pewno więcej widać tego efektu. Możecie zobaczyć, akurat tutaj mamy już prawie cały przód pokryty właśnie tą folią bez zderzaka, a jakbyś podszedł tutaj do mnie, to chciałbym Wam pokazać, że ten metalik prześwituje nam przez tą folię. Nie jest tak, że zmienia nam się do tego stopnia, że tego metaliku nie widać, ale naprawdę jak spojrzymy, to przebijają gdzieniegdzie właśnie te opiłki, które są stosowane w lakierze, żeby był właśnie metalikiem i bardzo fajnie wygląda ogólnie. No, mam nadzieję, że klient będzie bardzo zadowolony, że zrobi to takie wow na nim, bo nam się mega, mega zajebiście podoba. Co do zmiany koloru, że tak się wyrażę, tak, z połysku na mat, jest to trudniejsze ze względu na to, iż każda formatka musiała zostać powiększona, żebyśmy mogli tą folię pochować gdzie się tylko da, żeby nie było prześwitów w połysku. Jak możecie zobaczyć, możesz podejść. Także w każdy rant po prostu chowamy sobie folię. Wcześniej sobie sposmarowaliśmy takim penem, primerem, który ma za zadanie aktywować jeszcze klej, jakby go wzmocnić o 300%. I powiem wam szczerze, kiedyś to sprawdzałem i było mi ciężko naprawdę ściągnąć folię po tym primerze. Tak to kurde się działo, że jakaś masakra. Także mam nadzieję, że tutaj się w ogóle nic nie podkleja, chyba że ktoś się postara, ale to naprawdę będzie bardzo trudne. Przenosimy się do miejscowości, z której pochodzę, do Iwierzyc, bo też mam dla Was coś do pokazania.
Siemaneczko, witajcie. Dzisiaj dość nietypowo.
Chciałbym przedstawić nasz kolejny punkt na mapie Polski. Znajdujemy się w zasadzie w mojej miejscowości, skąd pochodzę. Tutaj działa sobie mój brat, zaraz oczywiście wejdziemy sobie do środka. Jak możecie zobaczyć, taki powiedzmy zewnętrzny wygląd tego budynku. Myślę, że jest naprawdę spoko. Mamy napisik zajebiście duży, ładna brama. Ogólnie budynek jest trochę murowany, trochę z płyty, takie jak ja mam na przykład tam u siebie w Warszawie. Wchodzimy sobie do środka. Musimy zapukać. No zapraszam, zapraszam.
Cześć wszystkim.
I to jest akurat mój braciak.
Cześć.
Mateusz prowadzi sobie właśnie tutaj teraz to studio. Możecie zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście dwa samochodziki mu wchodzą, także może sobie działać. Nie ma jakby takich przystojów czekania na kolejny samochód. Jeden gotowy, za drugi się zabiera, działa sobie. Tutaj sobie my akurat, gdzie BMA stoi, ma tam krateczkę pod spodem, także też nie jest to powiedzmy usyfione, że gdzieś ta woda sobie lata po całej hali. Oświetlenie też spoko, czarne ściany, połączenie ogólnie tej cegły z drewnem naprawdę robi moim zdaniem robotę. I to w zasadzie już słyszałem od kilku osób, o którym pokazywałem, jak tutaj właśnie Mateusz ma w tej hali i mówił, że naprawdę fajne, fajne połączenie. Działasz tutaj w sumie niedługo już, no nie?
No gdzieś tak około, nie wiem, tam 4 miesiące, coś takiego. Ale tak to już mam doświadczenie już bardzo duże tutaj. W sumie zaczynaliśmy w sumie razem detailing tutaj.
Nieraz mogliście... Tak, mogliście na pewno zobaczyć Mateusza u nas w studiu w Warszawie, bo jeszcze jak tam mieszkał, to akurat często do nas bywał, pomagał. Po pracy do pracy. <laughs> I no, postanowił, że wróci tutaj, będzie też pracował w detailingu, ale też coś swojego chce sobie otworzyć, no i mu się udało oczywiście. Ja trzymam kciuki. Będą to wszystkie usługi takie jak u nas, dodatkowo konserwacja podwozi samochodowych, także też zajebista opcja.
Konserwacja, tak, podwozie, tak.
Na nowe samochody też jak na używane, jeśli widzicie, że jakaś tam korozja sobie wpada od spodu, to warto to po prostu zabezpieczyć, żeby to dalej nie szło, a jak nowe, no to oczywiście, żeby tego nie było. Z konserwacją gdzieś tata zajmował, prawda?
Tak, to już tak.
Doświadczenie ma chłop, <laughs> robi tego w zasadzie bardzo dużo, także też polecamy i nie też tak, że po łebkach, tylko naprawdę jest mega to dobrze zrobione. Mamy jakieś tam oko fachowe i nieraz się powiem szczerze, trochę dziwimy, no nie, że kurde, naprawdę to zrobiłeś? <laughs> No ale jest naprawdę spoko. Ja Ci oczywiście, kurczę, życzę sukcesów, powodzeń, dużo pracy.
No i wróciliśmy już do Warszawy. Was zapraszam oczywiście do lajkowania wszystkich naszych socjali. Zapraszam do odwiedzin u nas, do skorzystania z naszych usług oraz wszystkie studia detailingowe z Warszawy i z okolic, do współpracy, jeśli chodzi o folię ochronną PPF, bo oczywiście dla Was ją też mamy w sprzedaży. Trzymajcie się, na razie, hej!